Witajcie kochani, to jest pierwsze wideo od czasu, kiedy osiągnąłem na kanale 1000 subskrybentów, także serdecznie Wam bardzo dziękuję. Tych, którzy oglądają, a nie subują, zachęcam do subskrypcji, bo jest tego 90% <laughs> oglądających bez subskrypcji, więc zachęcam. A ja dzisiaj zrobię dla Was coś smacznego, coś wyjątkowo bezmięsnego, ale jako dobra przekąska lub dodatek do dania, czyli placki cukiniowe z serem feta. Jeszcze tylko Wam powiem, że z okazji 1000 subskrypcji będzie wyjątkowe wydarzenie, mianowicie 1 lutego o godzinie 14 na tym kanale, na Kuchni Magnusa, będzie gotowanie na żywo, czyli tak zwany stream, gdzie właśnie będzie można w ogóle siedzieć ze mną na czacie, w sensie, że ja będę widział czat i będę mógł z wami rozmawiać i coś ugotuję właśnie na waszych oczach na żywo. Także zachęcam, zapraszam, żeby 1 lutego o godzinie 14 zajrzeć tutaj do nas. Listę składników tradycyjnie pojawi się Wam w tym momencie na ekranie. A ja zacznę od tego, że umyję 4 cukinie, średniej wielkości cukinie, obiorę je ze skóry i odkleję oczywiście te końcówki, a potem zetrę te cukinie na grubych oczkach na tarce. Moja starta cukinia jest już gotowa. Jak mogliście zauważyć, starłem ją bezpośrednio od razu do durszlaka, z tego względu, że moim zadaniem jest w tym momencie odsączyć jak najwięcej płynu z tej cukinii. Więc w tym momencie posypię tutaj około 1,5 łyżeczki soli, wymieszam to i zostawię na minimum 20 minut. Sól właśnie wyciśnie trochę tego płynu z tej cukinii. Jest w durszlaku właśnie, więc sobie spokojnie będzie skapywał. Musimy to wszystko bardzo dobrze wymieszać, żeby ta sól dotarła wszędzie. I to, co nam nie skapnie do miski, będziemy po prostu wyciskać później. Ale tak minimum 15-20 minut, najlepiej dłużej. Ile macie czasu? 3 tygodnie.
Jesteśmy po przerwie, ja dałem temu troszeczkę dłużej czasu, mianowicie dałem około 40 minut. Jak widzicie, puściło mi bardzo dużo soku. Ja to jeszcze tutaj lekko powyciskam, żeby faktycznie pozbyć się tego jak najwięcej. I zaraz do tej miski włożę tutaj moją w miarę wyciśniętą cukinię. Że tej wody się pozbywam, także moja cukinia jest już gotowa, odsączona. W tym momencie dodam resztę składników i wmieszamy po prostu ręcznie, wszystko razem pomieszam. Będzie to pół kostki sera feta, czyli właśnie około 130 gramów. Będzie to 3 łyżki mąki, jedno jajko. I co do przypraw, właśnie dam trochę pieprzu, dam trochę papryki słodkiej oraz odrobinę, tak dosłownie jeszcze dla lekkiej pikanterii, pieprzu cayenne. Oczywiście jeśli nie lubicie pikantnego, to nie dodawajcie pieprzu cayenne, jest to opcjonalna sprawa, także jak tylko wolicie. Wszystko dodane, teraz dokładnie mieszamy, żeby wszystko się zrobiło w taką w miarę jednolitą masę, takie ciasto. Nasze ciasto jest gotowe, bierzemy się na smażenie. Smażenie bardzo proste, mamy patelnię na rozgrzanym oleju. Ja użyłam oleju z pestek winogron. Kiedy nam się nagrzeje, będę wykładał po łyżce ciasta, które tam lekko rozpłaszczę w odległościach od siebie i to będziemy smażyć właśnie takie cieniutkie, jakby jednołyżkowe placki z cukinii. Następnie wyłożymy je na ręczniku papierowym, żeby też troszeczkę z tego tłuszczu właśnie zeszły i będą gotowe. Jedna rzecz, której trzeba pamiętać, to to, że smażymy na dosyć małym ogniu, małym, mało średnim ogniu, z tego względu, że to się musi zdążyć faktycznie usmażyć, upiec cukinia, która jest surowa. I jeśli damy zbyt duży ogień, to faktycznie obsmażymy ją z zewnątrz, no ale jak się wgryziemy, to będzie surowa.
Jak widzicie, wykładam i właśnie tak w miarę spłaszczam. I tak smażymy po kilka minut. Także moje placki myślę, że są już gotowe, więc zdejmuję je właśnie na ręcznik papierowy na bok. One są dosyć miękkie, ja to od razu mówię, to nie są takie twarde placki, jak nie wiem, jakieś racuchy czy coś w tym stylu. Tylko to są właśnie takie miękkie placuszki, które też będą się pod widelcem rozpadać ogólnie, ale są bardzo dobre. Także polecam. Także tu mi się jeszcze chwilkę odsączył, a ja sobie od razu postawię następne. Także moi drodzy, mi się smaży reszta, a ja spróbuję moje placuszki. Znaczy już wiem, że wyszły idealnie oczywiście, ale po prostu chcę pokazać. Tak jak wspomniałem, to są właśnie takie placki, które się raczej rozpadają po prostu pod <laughs> ciężarem widelca. A tak to wygląda mniej więcej. Także smacznego. To są placki, które, jak wspomniałem, są mięciutkie, są takie wilgotne w środku i w ogóle. Więc to jest konsystencja dość inna niż zwykle mają jakieś tam naleśniki czy coś w tym stylu. Ale gwarantuję, że jest to placek, który Wam posmakuje. Więc zachęcam, zapraszam i udanego gotowania. I subujcie! No wyłącz się.